Witam Was w trzecim odcinku z Subnautiki. Odbieramy sygnał od razu.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over.
Dobra, tu mamy powiadomienie, że ktoś odebrał sygnał SOS.
Nothing but back here. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's going to take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
Dobra, tu początek na bazy. Tytan Tytanu wybrakuje. Czyli nic nowego. Galareciaki zostaną, no radio nie ma. Mogę złożyć? Nie mogę. Prawie zrobione. Nie, nie chciałem tu, chciałem zajrzeć tutaj. Czy mam jakiś... Mam tytan. Więcej nie zmieszczę. Wejdziemy.
Warning, emergency power only.
A, nie mamy prądu jeszcze.
Oxygen production offline.
Potrzebujemy jakoś zasilić. Reaktora nie mam miejsca. Panel słoneczny. Dobra. Jeden na razie powinien wystarczyć na początek.
Power restored. All primary systems online.
Mamy jakieś szafki. Tak, są szafki. Chodziło. Dobra. To na razie wszystko. Tutaj, dobra.
O, zaczyna się.
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core.
Mamy noc.
The reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
No, dymi się już mocno. Ło. Mocny wybuch. No, ale...
New blueprint acquired.
Skafander przeciwpromienny.
For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
No. Ognista siatka 2 i 2 ołowiu. To jest. Nie dla wegetarian. No tak, bo to nie... Bo to z ryby jest zrobione. Coś nowego. Parzydełkowiec, o, jeszcze radio, to co jak wrócę. No oni raczej biją to. Jak ośmiornica, znaczy nie ośmiornica, tylko jak ten, no. Meduza, o! Tak, jak meduza wygląda. Sterownia skanująca przyda się. I trzeci, czyli będziemy mogli zrobić sterownię
New blueprint acquired.
skanującą. O, tu się da wpłynąć.
Biurko. Działko grawitacyjne.
New blueprint acquired.
Fotel dowódcy. Raczej nie jest dowódcy miejsce.
New blueprint acquired.
Tu nie ma sygnału. To mogę otworzyć. Chyba. Okej, otworzyło się. O, konsola pojazdów. O to mi chodziło. To jeszcze jedno muszę znaleźć. Tu potrzebny palnik i tu też. O, palnik laserowy. Ale potrzebujemy jeszcze dwóch części jego. O! Działko grawitacyjne. Ładowarka baterii.
New blueprint acquired.
To mogę otworzyć? Nie, to już nie. Ja to skanowałem, tu się nie ma nic.
30 seconds.
Tak, wiem. Tu nic nie ma. No to wypływamy. O! Kapsuła czas. Zobaczmy, co mamy. Palnik!
New blueprint acquired.
Nawet nie muszę robić. Dzięki za tą kapsułę. Ta kapsuła czasu to jest jak inny gracz skończy grę. To wiem akurat. Stałem palnik. Naprawcze, to mi niepotrzebne. Konstruktor baz. Co? A ja zgubiłem go. Skaner, no bo to takie słabe, bo to wyżążeniowy. Ale palnik to mi się przyda. Dzięki. Takie znalezisko. Ale dobra, bo kapsuła czasu. Start items. Home ship. Czy torby miałeś? To fajne zdjęcie. Tak, to jest wiadomość dla mnie. Dobra. Teraz sobie ustawmy palnik.
Płyniemy z powrotem. Wejście, tak? Rozcinamy. Rozetnę nawet te drugie dla pewności, że wiem, że to wejście. Okay. Mamy kasetkę z danymi. Lekka butla o zwiększonej pojemności.
New blueprint acquired.
O, stanowisko modyfikacyjne. Jeszcze jedno potrzebuję. Tak. Przenośny. Jest! Baterii.
New blueprint acquired.
To chcę zrobić. Okay, gdzie to jest? Tu jesteś. Tak, tak, wiem, wiem. Ja biorę. Ale chciałem... O, tak, to chciałem zrobić. Radio. Tytan, tytan, miedziany przewód, to zestaw elektryczny. No, miedziany przewód. Na miedź to mam, ale... Na zestaw elektryczny nie mam srebra. Tak, tak, wiem. Tu ją wypuszczę. Czekaj. O, jak to się... Jest. Tu mogę zrobić simofag. Bym chciał go zrobić.
Pewnie nie mam rzeczy. No tak, sztabka tytanu, ogniwo energetyczne, szkło, smar, ołów mam. No to dobra, i mamy wiadomość.
Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad, how many of you... I didn't know. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out.
Dobra, czyli
What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. It's a bad option, all right, but so are all the others.
The Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
zła lepszy, dobra. Mamy to ogniwo. Wiem, co zrobię. Popłyniemy na Aurorę już. Potrzebuję tego. Schowaj to. Wyposaż to upuścimy. To potrzebujemy później. Mamy Seamotha. Mamy baterię jakąś zapasową? Nie.
Welcome aboard, Captain.
Dobrze. Nie mamy żadnych ulepszeń. Mogę pływać do 200 metrów głębokości, czyli dobry nawet. Działko grawitacyjne by się przydało, a mogę zrobić w ogóle? Bo teraz skanowałem to. Działko, zestaw elektryczny, nie no to jednak zawracamy. Jak mogę zrobić. Tam jest... Dobra, tu już się Tak blisko jestem? Co? Już przy silniku? To szybki jest. Mamy kolejny... To jest Simo. Znaczy ten, Seaglide.
No świetnie, no ja jestem... To ja to umiem. Mam to naprawcze? Mam. Idź z tego, chciałem naprawić. Myliłem przyciski. Nie wiem to wyrzucić tam, ale dobra. Tu zostawię. Tu coś ciekawego oprócz złomu. O, jest. Daj mi skaner teraz. Pułapka grawitacyjna już cała jest.
New blueprint acquired.
Nic nie ma. Tworzy się, to nie tworzy się.
Seek fluid intake.
Tak, tak. Naprawcze, dobra. Nie wiem, jak scroll mi czasem wyłapuje, wciskając właśnie prawy przycisk myszy, wyłapuje mi scroll, że... Dobra, mamy tu. Skrzynka z apteczką. Dobra. Mamy rekiny, które... To mi coś... Mogę to coś zrobić? Nie. Dobra, mamy kolejny sygnał. To może zeskanuję, bo to jest mniejsze. Tak. Fragment silnika cyklopa. To jest złom. To jest też chyba Seamoth.
Seek fluid intake immediately.
Tak? Czy złom? Złom. Tak, tak. Nie mam picia przy sobie. Nie chcę. Tu jest dużo. Dobra, tu jest jakaś karta. Mamy skrzynkę, może będzie woda. Apteczka. Chyba mamy bossa przed sobą, bo tyle apteczek. Jak dają ci lód, to znaczy, że boss. Dużo złomu, tu jest to przy... Rekin, a nie stalker.
Calorie intake recommended.
Tak, tak, znajdę zaraz.
Gdzie my jesteśmy? Kolejny kawał wielka, no to pewnie nie przeskanuję go za dłużej. To jest jakaś stworzona część. Rekin. Mam pomysł. Bo już mam 40 minut.
Life form readings in this region are sparse. The Aurora's radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours.
Dobra, ja tu zakończę odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Już nie wiedziałem, że już ponad 40 minut gram. Na pewno to wystarczy na... Pewnie. Następnym z tą dużą rybką się spotkamy. Znaczy musimy prześcignąć, bo już gadają, że jakiś jest wyciek i muszę go powstrzymać. Dobra, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, pa.